Witam na Izbie Otrzeźwień. W dzisiejszym odcinku stestujemy piwo, które to wybraliście w głosowaniu na Instagramie oraz na Facebooku. Swoją drogą browar będzie debiutantem na moim kanale, bo jeszcze nie gościł, zawsze jakoś się mijaliśmy. Teraz też niestety nie miałem okazji spróbować nic z browaru Piwo z Żuka na żywo, bo jest to oczywiście piwo z browaru Piwo z Żuka.
Co za przypadek.
No niestety nie byłem w Gdyni, tak wyszło, że nie, jednak się nie wybrałem, ale są dobre dusze, które przywiozły mi piwa oraz gadżety, także dzięki nim możemy tutaj teraz testować to piwo na odcinku.
No i fajnie.
A dokładniej jest to piwo Herbal Ale lawendowe. Uwielbiam zapach lawendy, nigdy nic nie piłem z lawendą, także jestem ciekaw, jak to tutaj wypadnie. Jak widzimy, mamy tutaj piękną etykietę, taki żuk stojący w polu lawendy. No ładnie to wszystko wygląda, bardzo mi się podoba osobiście cały design. No i co my tutaj możemy przeczytać? Na początek data ważności dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. E, Tutaj już nam także rzuca się w oczy zawartość alkoholu pięć i dwa procent oraz e, opis, bardzo krótki, ale treściwy. Czytamy skład. Woda, słód jęczmienny, słód karmelowy, chmiel, drożdże. Tutaj mamy też dopisek, że alkohol pięć i dwa procent, lawenda zbierana przy pełni księżyca. No proszę bardzo. E, pięknie to brzmi. Zobaczymy, mm, czy rzeczywiście tak dobrze będzie w smaku. Warzono i rozlano w browarze Wąsosz na zlecenie piwo z Żuka. E, bardzo fajny opis, krótki, treściwy, taka etykietka e, czytelna, podoba mi się jak najbardziej, jestem, e, jestem na tak, także testujemy. Otwieramy buteleczkę, syknęło, ale nie wyleciało. Kapsel czarny, golas. O, proszę bardzo, już mi tutaj zaleciał taki fajny zapach lawendowy. Patrzmy, co mamy w zapachu z butelki. Ziołowo. Powiem szczerze, że zapach nie jest taki oczywisty tutaj, że jest to akurat lawenda, chociaż rzeczywiście teraz ta lawenda tutaj powoli dochodzi do głosu, ale także są tutaj wyczuwalne takie zioła, bym powiedział. Bardzo przyjemny zapach. Myślę, że przeleję do szkła, może coś będę tutaj więcej w stanie wyczuć.
Proszę bardzo. Piwo mamy już w szkle, barwa taka, mm, takie złoto, mm, średnio, średnio ciemne, mm, takie, nawet te kolory idą w taką lekką, lekką czerwień, bym nawet powiedział. E, ciekawa barwa, fajna, piana mało obfita, średnio pęcherzykowa. E, ładnie się prezentuje. Jak najbardziej, jak najbardziej tutaj na plus. No i zobaczmy, co mamy tutaj w zapachu ze szkła, bo to nas interesuje, a później sprawdzimy smak. Dalej czuję zioła. Jest lawenda, ale nie jest ona tak intensywnie wyczuwalna. Wyczuwam tutaj także rozmaryn. Są tu właśnie też jeszcze wyczuwalne nuty takich mm, polnych ziół. Ciekawie. Do tego wyczuwalna jest chmielowość. Wyczuwalny jest chmiel gdzieś w tle. Słodowości tutaj nie wyczuwam, bo te zapachy przykrywają wszystko. Także sprawdźmy smak. No, całkiem przyjemnie. Piwo jest dosyć słodkie, to należy powiedzieć. Dosyć słodkie. Do tego ziołowo. Tutaj już bardziej w smaku rzeczywiście tą lawendę czuć. Lawendę z rozmarynem. Jest ziołowo. Właśnie tak jak już mówiłem, też właśnie są takie posmaki polnych, polnych ziół, takich rzeczywiście kojarzy się to wszystko z takim, z takim polem lawendy, z jakąś łąką, jak najbardziej tutaj tak. Przyjemne piwo, goryczka niska, goryczka niska. Goryczka właśnie na poziomie niskim, ale mimo wszystko mi to nie przeszkadza. Dość ciekawe, przyjemne piwo. Fani wytrawności nie znajdą tutaj na pewno nic dla siebie, ale jak najbardziej tutaj ta słodycz fajnie komponuje się z tą ziołowością. One, te zioła nadają takiej trochę pikantności temu piwu, bo teraz już po paru łykach czuję właśnie na języku i, i właśnie w przełyk lekko mnie te zioła grzeją. Alkohol nie jest tutaj wyczuwalny. To grzanie w przełyk jest bardziej tutaj od tych, od tych ziół i od tej lawendy. Powiem szczerze, że myślałem, że trochę będzie więcej tutaj tej lawendy, że będzie ona taka intensywniejsza, będzie takie ewidentnie lawendowe, a tutaj Właśnie ta lawenda to tak miesza się z tym rozmarynem i innymi ziołami i nie jest aż taka mm, oczywista, aczkolwiek e, wyczuwalna. Także e, może ciutkę się zawiodłem, ale jednak, e, ale jak najbardziej mi tutaj e, podchodzi i moim zdaniem jest na pewno warte e, spróbowania. Także mogę tutaj na pewno powiedzieć, że piwo z Żuka zaliczyło udany debiut na kanale Izba Otrzeźwień. Mam jeszcze etylinę dziewięćdziesiąt cztery, czyli pilsika, o którym bardzo dużo słyszałem z piwa z Żuka, bardzo był chwalony, podobno bardzo dobry, także stestuję go niebawem. Nie wiem, czy na odcinku, ale na pewno mm, będę testował, podzielę się z Wami recenzją. A tymczasem Herbal Ale, lawenda z piwa z Żuka, jak najbardziej jestem tutaj na tak, otrzymuje ode mnie pozytywną opinię, także czekam na Wasze opinie. Jeżeli piliście kiedyś to piwo, podzielcie się, jakie Wy mieliście wrażenia. A tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.